To jest umowa, w której nie ma większości rzeczy, które są jej zarzucane. Jest to umowa, zgodnie z którą po prostu będzie to, co dobrego w Unii Europejskiej miała Kanada, czyli swobodę przepływu towarów, swobodę uznawania kompetencji zawodowych między specjalistami z krajów europejskich w Kanadzie i Kanadyjczykami w Europie. Jest to umowa, dzięki której po prostu będzie i bogatsza Kanada, i Europa, a nie ma tego, czym się nas straszy, czyli nie ma na przykład groźby zalania Europy GMO, produktami, żywnością zmodyfikowaną genetycznie, ponieważ przepisy krajowe, te, które ograniczają w chwili obecnej Francuzów, Niemców, Polaków na naszych rynkach, będą obowiązywały również Kanadyjczyków. Jednocześnie system sądów arbitrażowych tego specjalnego sądownictwa nie jest groźny w przypadku CETA z tego powodu, że mamy już umowę o wzajemnej ochronie inwestycji z 2009 roku między Polską a Kanadą i taki arbitraż już w obecnie obowiązujących przepisach jest możliwy.
Panie pośle, to jeszcze chcę zapytać o pana przyszłość, to znaczy, czy pan będzie się rzeczywiście prosił o uniewinnienie, o, przepraszam, ułaskawienie prezydenta? Czy będzie pan prosił o ułaskawienie prezydenta?
Nie wystąpiłem z takim wnioskiem, nie zabiegam w chwili obecnej o jakiekolwiek działania w tym zakresie. Pamiętam jednocześnie, jak ponad rok temu do ówczesnej Rzecznik Praw Obywatelskiej pani profesor Ireny Lipowicz Jarosław Kaczyński wysłał list dotyczący nadużyć policji, w którym wskazywał to, co się działo w Jastrzębskiej Spółce Węglowej i mój przypadek jako takie przypadki ewidentnego nadużycia władzy przez funkcjonariuszy policji.
No bo pan to nie wykluczał ostatnio po wyroku, który był skazujący wobec pana. Dlaczego pan jednak rezygnuje?
Ja nie powiedziałem, że rezygnuję, bo powiedziałem, że w tym momencie nie podejmuję tego rodzaju działań. W tym momencie będę podejmował działania cywilne i karne wobec policjantów, którzy przekroczyli uprawnień w tamtej sprawie. To są działania...
Ale jak to?
No tak, to, że 17 razy uderzenie człowieka, przekroczenie uprawnień, złamanie na człowieku pałki, tam były ewidentne przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy. To co...
Czyli co, pan chce pozywać tych policjantów? Bo sąd jednak nie dał pańskiej wersji wiary, więc...
Podczas procesu dowiedziałem się, że pan starszy sierżant Jakubowski był karany karą dyscyplinarną za to, że zgazował, spałował mojego kolegę, od którego rozpoczęła się ta interwencja, i za to, jak interweniował w mojej sprawie. Uważam, że jest skandalem, że człowiek, który w sposób bezprawny używał gazu pieprzowego i przemocy, został skazany naganę z wpisem do akt na rok i to są wszystkie konsekwencje, które spotkały tego funkcjonariusza.
No tak, ale konkretnie, panie pośle, no bo jakie jest wrażenie? Wrażenie jest takie, że sąd pana skazał, mówił, że pan...
Ale czy ja mam dyskutować o wrażeniach? Jeżeli ktoś chce mieć wrażenia, niech wejdzie sobie na YouTube'a, zobaczy, wpisze policja bije Wiplera i zobaczy sobie film i to wystarcza.
No tak, ale pan mówi o innej...
Jeżeli w Polsce,
No ale to co sąd, który skazał pana, to co kłamie, mówiąc, że nie stawiał pan, że stawiał pan czynny opór?
jeżeli sąd daje wiarę policjantom, którzy mówią co innego niż jest na nagraniu wideo, jeżeli zeznania policjantów są inne względem tego, co widzimy na nagraniu wideo i sąd temu daje wiarę, to w tym momencie Polecam zobaczenie wideo i wyrobienie sobie zdania każdemu Polakowi. Mam ten komfort w przeciwieństwie do setek tysięcy innych Polaków, że nagranie dotyczące tego zajścia jest dostępne, jest publiczne, każdy sobie może wyrobić zdanie, każdy może zobaczyć, jak to wyglądało naprawdę, jak to wygląda w zeznaniach policji, w zeznaniach policjantów. Policjantka, tam widać ewidentnie, jak człowiek w stroju cywilnym używa wobec mnie gazu i pałki. Policjanci zeznawali, że on wcale nie psikał na mnie gazem, tylko wykonywał gest ręką, jakby psikał. Tego rodzaju kuriozalnych zeznań jest bardzo dużo, począwszy od tego, że policja miała jechać pod prąd na sygnale ulicą Mazowiecką o 3 w nocy do rzekomej bójki 10 mężczyzn dwuosobowym składem policji, która to bójka była, co prawda, ale 2 godziny wcześniej nikt do niej nie przyjechał. Tak się rozpoczynają te zeznania, reszta jest równie wiarygodna. Rzecznik Praw Obywatelskich, pan dr Bodnar, napisał list do ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro dotyczący mojej sprawy i wskazał, że przepisy, w oparciu o które ja nie podjąłem się apelacji, są niekonstytucyjne, ponieważ gdybym się odwoływał, to opóźniałbym uprawomocnienie się wyroku i w tym momencie mógłbym się wykluczyć z możliwości kandydowania w wyborach do Parlamentu Europejskiego czy do Parlamentu Krajowego, czyli te przepisy, w oparciu, które działają w chwili obecnej, sprawiają, że ja odwołując się, zaskarżają wyrok, pogarszam swoją sytuację prawną, dlatego tego nie robiłem.
To jeszcze jakie pan kroki prawne planuje, bo wspomniał pan o tym, że chce pan, żeby policjanci ponieśli odpowiedzialność za to, więc jakie pan następne kroki planuje prawne?
Będę występował na drodze karnej i cywilnej wobec tych osób, które tak, a nie inaczej się zachowały tamtego wieczora, tych funkcjonariuszy, którzy interweniowali w sposób nieprawidłowy, przekraczając uprawnienia.
Kiedy?
Jak najszybciej. To są sprawy, które są w chwili obecnej w trakcie opracowania przez moich prawników.
Czyli lada moment może być taki wniosek.
To jest raczej kwestia tygodni niż miesięcy.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.